Jak było na jedynym tego typu festiwalu na świecie, podczas którego honorowana jest cała twórczość dla wielu najwybitniejszego muzyka w historii? Czym na koncercie zachwycił nas człowiek, który nadał muzyce poważnej popowe oblicze? Jak wypadł Phil Collins na pierwszym i prawdopodobnie ostatnim jednocześnie solowym koncercie w Polsce? Czy największy koncert w historii kultu okazał się tym najlepszym? Oraz czym zachwyciła Metallica w Warszawie w roku 2019? Odpowiedzi na te i inne pytania poznacie w tym materiale. Cześć, witajcie. Michał Bigoraj. Porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Witam Was w premierowym vlogu, który będzie kontynuacją cyklu, który miał prawie 3 lata przerwy, a jest to cykl, w którym opowiadam Wam o koncertach mojego życia. Dzisiaj będzie jego 7. część. Poprzednie 6 było, tak jak powiedziałem, nagrywane blisko 3 lata temu i to był okres pandemiczny. Wówczas ten cykl miał podtytuł Czego ludziom kochającym muzykę brakuje teraz najbardziej, bo ludzie siłą rzeczy na te koncerty nie mogli chodzić, później mogli chodzić, ale oczywiście były pewne obostrzenia dotyczące tych koncertów. Teraz, jak wiemy, już od dłuższego czasu na szczęście koncerty odbywają się w sposób normalny, pandemia minęła, wszyscy mam nadzieję, że bezpowrotnie, zatem uznałem, że to jest dobry moment, żeby do tego cyklu wrócić, tym bardziej, że niedługo zaczną się wakacje, zacznie się lato astronomiczne i kalendarzowe i te koncerty letnie również będą nas wszystkich pochłaniały, mam nadzieję. Zatem bez zbędnych ceregieli pozwólcie, że przejdę do kolejnego vloga, w którym powspominam te koncerty, które były dla mnie najważniejsze, najlepsze, które mi się wyryły w pamięć. Zmienię troszeczkę dzisiaj konwencję, bowiem do tej pory te koncerty prezentowałem chronologicznie, ale uznałem, że skoro minęły 3 lata od poprzedniego materiału, to mogę Wam teraz opowiedzieć o kilku koncertach, które miały miejsce właśnie w tym okresie jeszcze przed nastaniem pandemii. Zatem powspominam kilka wydarzeń, jak zwykle będzie to 5 pozycji. A pozycją pierwszą jest nie koncert, a cały festiwal, który miał miejsce między 12 czerwca a 15 lipca 2017 roku. Był to bowiem 27. już festiwal mozartowski, czyli jedyna tego typu impreza na świecie, podczas której prezentowane są wszystkie dzieła skomponowane przez Wolfganga Amadeusza Mozarta, w tym opery, koncerty kameralne, koncerty instrumentalne, symfonie czy msze. Ja wówczas odpowiedziałem za ten festiwal od strony promocyjnej, marketingowej. Byłem bowiem pracownikiem Warszawskiej Opery Kameralnej, działu marketingu i to było dla mnie fascynujące przeżycie. Miałem okazję uczestniczyć w wielu koncertach, które się podczas tego festiwalu odbywały. Miałem okazję promować w mediach i social mediach. Wspomnę tylko o kilku, chociażby o wielkiej gali, która ten festiwal otworzyła 12 czerwca w Filharmonii Narodowej, tym bardziej, że wówczas wystąpił nasz znakomity baryton Artur Ruciński, który po raz pierwszy u nas w kraju wystąpił wówczas w tytułowej roli w słynnej operze Mozarta Don Giovanni. Warto też wspomnieć chociażby galę finałową 15 lipca, która także miała miejsce w Filharmonii Narodowej, która ten festiwal kończyła. Były tam zaprezentowane wybrane wykonania utworów przede wszystkim z oper Mozarta, a tych oper podczas całego festiwalu było dużo, bo poza wspomnianym Don Giovannim dużo, były wszystkie. Także chociażby Czarodziejski Flet, czy Wesele Figara, czy Uprowadzenie z Seraju, które było zaprezentowane także w wersji dla dzieci podczas tak zwanej sceny marionetkowej, bowiem Warszawska Opera Kameralna posiadała wówczas również teatr marionetek, który był bardzo efektowną instytucją i który cieszył się dużą popularnością nie tylko wśród najmłodszych widzów. Ale tak jak powiedziałem, odbywały się tam również koncerty kameralne, koncerty instrumentalne, chociażby skrzypcowe, bo jak wiemy, takie również Mozart pisał, nie tylko fortepianowe. Oczywiście byliśmy także świadkami chociażby legendarnych, monumentalnych i niezwykle przepięknych, żałobnych utworów. Utworów to może złe słowo, bo to są duże formy, takie jak oczywiście słynne Requiem czy msza C-moll. Podczas tych uroczystości wystąpił chociażby nasz światowej sławy bas Rafał Siwek.
W tym festiwalu wzięła też chociażby udział nasza słynna śpiewaczka Olga Pasiecznik, dając swój jednocześnie ostatni koncert dla Warszawskiej Opery Kameralnej, a ostatni dlatego, że było to pokłosiem konfliktu, który artyści mieli wówczas z dyrektorką, która do dzisiaj pełni funkcję dyrektora tej instytucji, Alicją Węgorzewską-Whiskerd. Ale temat tego konfliktu to jest temat na innego vloga. Zresztą o nim, ale także o całym festiwalu, bardzo tak analitycznie do niego podchodząc, piszę w mojej relacji, którą Wam proponuję. Jest to relacja, którą znajdziecie w linku pod opisem tego filmu. Jest tam szczegółowy opis festiwalu mozartowskiego, zarówno strony artystycznej, jak i logistycznej, organizacyjnej, która miała również pewne wpadki, błędy, które odważyłem się wypunktować, chociaż byłem pracownikiem wówczas tej instytucji, ale cenię sobie szczerość i bezkompromisowość dziennikarską. I za tą szczerość miałem też pewne konsekwencje, bowiem byłem wezwany na dywanik przez wspomnianą panią dyrektor za to, że ośmieliłem się pewne rzeczy skrytykować. Ale jak zobaczycie, generalnie ocena tego festiwalu jest bardzo dobra. Jego 27. edycji. Pierwszy raz tego typu festiwal odbył się w roku 2001. Jego założycielami i twórcami byli nieżyjący już niestety Stefan Sutkowski i Ryszard Peryt. I oczywiście poza występami gościnnymi, ale także przede wszystkim tymi, w których brali udział muzycy i instrumentaliści Warszawskiej Opery Kameralnej, w tym fantastycznego zespołu Musica Antica Collegium Varsoviense, grającego na kopiach instrumentów historycznych. Brali też w tym udział w festiwalu Muzycy Gościnni. Były również inne wydarzenia, o których tu nie wspomniałem. Odbywały się one nie tylko w Filharmonii Narodowej, ale także chociażby w Łazienkach Królewskich, Kościele Seminaryjnym, czy oczywiście Teatrze Warszawskiej Opery Kameralnej. Szczegóły znajdziecie pod wspomnianym linkiem, a dla mnie było to duże wydarzenie i chyba taki największy tekst dotyczący muzyki poważnej w moim życiu, z którego jestem bardzo zadowolony. Bardzo zadowolony jestem również z koncertu, który widziałem w tym samym roku, już później, już po zakończeniu festiwalu, 11 listopada roku 2017 w warszawskiej, przepraszam, w krakowskiej oczywiście Tauron Arenie wystąpił bowiem Andrea Bocelli, czyli jak wiemy śpiewak, który nadał popowe oblicze muzyce poważnej, śpiewak operowy, który w swoim repertuarze ma jednak nie tylko utwory związane z muzyką poważną i z operami. Chociażby w Krakowie zaprezentował utwory z oper Turandot czy Cyganeria. Nie zabrakło również klasyki opery w postaci słynnego utworu La Donna è Mobile.
Ale poza repertuarem operowym śpiewał także standardy muzyki włoskiej, chociażby słynną neapolitańską pieśń Funiculo Funicula, czy standardy muzyki rozrywkowej, które wykonywał wraz z towarzyszącymi mu również dwoma wokalistkami, Kubańką Marią Aleidą oraz Iladią Darą Bidą, włoską, znaną, popularną śpiewaczką. A występowi Włocha towarzyszyła również Polska Orkiestra Filmowa i chór. Dyrygentem był słynny dyrygent Marcello Rota. Koncert, tak jak powiedziałem, odbył się w dniu naszego Święta Narodowego, 11 listopada 2017 roku. Również szczegółowa analiza tego koncertu, moja relacja jest w linku pod opisem tego filmu. Tam również pochylam się nad kwestią krytyki niektórych ekspertów i krytyków muzycznych Bocellego, którzy zarzucają mu, że wcale nie jest tak dobrym piosenkarzem, jakby się mogło wydawać. W tym tekście piszę również o jego chorobie, jego przypadłości, o tym, że jest niewidomy, o tym, czym było to spowodowane, o tym, dlaczego krytycy niektórzy podważają jego umiejętności i o tym, dlaczego ja uważam, że te jednak umiejętności się bronią. Zachęcam Was do tego artykułu. Tam jest pogłębiona analiza tego koncertu, ale sam koncert mi się bardzo podobał. Uważam, że to było piękne widowisko. Potem wracając z tego koncertu miałem okazję w pociągu również porozmawiać z jednym z muzyków, który w tym koncercie brał udział i ta jego wypowiedź białoruskiego, puzonisty także w tej relacji z tego koncertu się znajduje. Polecam gorąco, abyście się z nią zapoznali. Podobnie jak i z relacjami z pozostałych trzech koncertów, które zaraz opowiem, bowiem wszystkie te relacje to jest taka szczegółowa, pogłębiona ocena, analiza tego, jak te koncerty wyglądały. Teraz mówię jedynie o nich tak bardzo zdawkowo, ale oczywiście mówię, bo jednym z takich koncertów, o których mówić warto, jest na pewno koncert Phila Collinsa. Pierwszy jego solowy koncert, solowy wobec grupy Genesis, z którą go kojarzymy także. Pierwszy, który dał w Polsce i prawdopodobnie ostatni, było to 26 czerwca 2019 roku w ramach trasy koncertowej o przekornej nazwie Still Not Dead Live.
Still Not Dead Yet Live bodajże, która mówi chyba sama za siebie. No niestety Phil Collins już wówczas siedział na specjalnym krześle, nie grał już na perkusji, jedynie miał epizod na kachonie. Było to spowodowane przede wszystkim operacją kręgów szyjnych, urazem kręgosłupa, tym, że Phil cierpi na problemy zdrowotne, więc on ograniczył się do śpiewania na perkusji, ale także na instrumentach, w tym klawiszowych grał chociażby jego syn Nicolas. Byli oczywiście również inni muzycy, którzy go wspomagali. A Phil Collins dał piękny koncert, wzruszający, pomimo tego, że już był rzeczywiście w takim zaawansowanym stadium choroby i ciężko mu było śpiewać i momentami było widać to cierpienie, które się u niego pojawiało, to jednak nadal wokalnie nas czarował. Zaprezentował nam zarówno hity ze swojej solowej kariery, takie jak chociażby Another Day in Paradise, czy You Can't Hurry Love, czyli jego cover utworu Supremes, ale także z zespołem te, które wylansował zespołem Genesis, bardzo w Polsce popularnym, takie chociażby Follow Me, Follow You czy Invisible Touch, a jak wiemy, no to jest taki chyba jedyny przykład wokalisty, który był w wielkim zespole rockowym, a później już nagrywając solo zrobił chyba jeszcze większą karierę solową właśnie bez tego zespołu, bo tak chyba można powiedzieć o Philu Collinsie, który przecież zwłaszcza w latach 80. był artystą niezwykle popularnym, który działając poza zespołem Genesis jako artysta solowy podbijał muzyczne listy przebojów po obu stronach Atlantyku, był popularny zarówno w Europie, jak i w Ameryce, ale także na innych kontynentach. Zatem cieszę się bardzo, że miałem okazję w tym koncercie uczestniczyć. Oczywiście były pewne, jak to zawsze, bo chyba nie wspomniałem, że koncert był na PGE Narodowym, więc jak to zawsze lub na ogół bywa, mam pewne zastrzeżenia akustyczne odnośnie tego, jak ten koncert był na Narodowym nagłośniony. Dość kuriozalne było to też, że na płycie były postawione krzesełka, tym bardziej, że nawet ludziom na trybunach byłoby ciężko ustać na tym koncercie. Wiem, bo sam na trybunach byłem, ale mimo to, mimo tych pewnych wpadek organizatorskich, koncert był wzruszający, piękny, a jego szczegóły możecie poznać w artykule. Także dowiedzieć się dzięki temu, że supportem był legendarny Nile Rodgers, a dlaczego on jest legendarny, to już odsyłam Was do owego artykułu. Odsyłam Was także do artykułu, który dotyczył koncertu czwartego, o którym dzisiaj powiem, o którym dzisiaj Wam opowiem. A jest nim koncert, który zespół Kult dał na Poland Rock Festiwalu, czyli festiwalu zwanym dawniej Przystankiem Woodstock. Było to w roku 2019. Koncert odbył się w nocy z 3 na 4 sierpnia.
owego roku. No i był to bez dwóch zdań największy koncert, jeżeli chodzi o frekwencję w historii Kultu. Według różnych szacunków było na nim od 700 do nawet miliona osób. Moim zdaniem jednak ta mniejsza wartość jest bliższa, bowiem chociażby byłem kiedyś na koncercie w roku 2011 na ówczesnym przystanku Woodstock, na którym zespół Prodigy miał około milionową publiczność i wówczas po raz pierwszy i jedyny na Woodstocku rzeczywiście było moim zdaniem niebezpiecznie, bo ciężko było się w jakimkolwiek kierunku ruszyć. Na koncercie Kultu aż takiej frekwencji nie widziałem. Niemniej jeżeli chodzi o koncert polskiego artysty pojedynczy, był to prawdopodobnie rzeczywiście największy koncert w historii muzyki polskiej, który miał największą frekwencję. Były oczywiście takie koncerty jak chociażby słynna Inwazja w mocy w roku 2000, na której wystąpili chociażby Skorpionsi, Budka Suflera, Bratanki i John Porter, na którym być może tych ludzi było nawet więcej, ale to były koncerty kilku zespołów. Tutaj był koncert Kultu, jeden długo wyczekiwany, który zgromadził oczywiście niemal wszystkich Woodstockowiczów pod sceną. Było to monumentalne zjawisko. Koncert bardzo poprawny, jeśli chodzi o taką wersję muzyczną, repertuarową, tylko bym powiedział za poważny. Zespołowi, a zwłaszcza Kazikowi, zabrakło pewnego luzu. Nie czuło się takiej zabawy, takiego dystansu, takiego humoru, takiej lekkości, którą muzycy Kultu, a zwłaszcza jego lider, mają na koncertach. Nie było też takiej typowej dla tego bandu interakcji z publicznością. Zabrakło jakichś anegdotek, żartów, historyjek, dykteryjek, różnych takich ciekawostek, które Kazik wplata w konferencjerkę. Było dość poważnie, co może jednak świadczyć o tym, że jednak ranga wydarzenia również zespół Kult może nie sparaliżowała, ale w jakiś sposób na nich wpłynęła. Był to też jeden z ostatnich koncertów saksofonisty Tomasza Glazika i klawiszowca Janusza Grudzińskiego, który jak zwykle prezentował jedyną w swoim rodzaju ekspresję na tym koncercie. Więcej o tym czytacie w artykule, którzy w roku kolejnym odeszli z zespołu. Jak wiemy, Janusz Grudziński już niestety odszedł także z tego świata i teraz gra w niebiańskiej orkiestrze, ale na tym koncercie jeszcze dość często możemy go zobaczyć, także grającego na gitarze, chociażby w utworze Wolność. Polecam Wam zapoznanie się z tym koncertem, jest on wydany na DVD i właśnie DVD z tego koncertu recenzowałem, DVD, które okazało się w roku kolejnym po tym koncercie, ale oczywiście recenzując DVD nawiązałem także do samego koncertu, także do innego koncertu, ale którego i dlaczego, to o tym dowiecie się z artykułu, do którego Was zachęcam, także do Do tego, abyście czytając go dowiedzieli się m.in. dlaczego pewne wizualizacje związane z telewizją publiczną spotkały się z dużym odzewem widzów i fanów i konkretnie kogo i co mam na myśli. Szczegóły w wspomnianym tekście. A ten koncert mimo wszystko oceniam jako udany koncert, bo było to niesamowite wrażenie zaśpiewać Baranka w takim tłumie, czy Polskę, którą Kazik zapowiedział słusznie słowami do hymnu. To jednak było duże przeżycie, bo Kult był takim chyba zespołem najbardziej wyczekiwanym w historii Poland Rocku, takim, którego fani i uczestnicy przystanku Woodstock najbardziej oczekują. Na przystanku Woodstock nie zagrała, ale kto wie, może kiedyś zagra Metallica, czyli ostatni zespół, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć, którzy zagrali u nas 21 sierpnia 2019 roku podczas trasy promującej, ich wczesną płytę Hardwired to Self-Destruct. Koncert w Warszawie, pierwszy Metallica, na którym byłem, teraz wybieram się na kolejne po blisko 4 latach, bowiem 5 i 7 lipca wystąpił ponownie na PGE Narodowym. Zagrają dwa koncerty z różnym repertuarem, ja będę prawdopodobnie na jednym z nich. Jeszcze nie wiem na którym, myślę, że na tym pierwszym, ale cieszę się, że byłem na tym koncercie, o którym teraz mówię, 21 sierpnia 2019 roku. Fakt, że zagrali w Warszawie, honorowali przepięknie, bo zagrali chociażby utwór Sen o Warszawie, Czesława Niemena ze słowami także już niestety nieżyjącego Marka Gaszyńskiego. A było to typowe dla Metalliki, bo oni wówczas grali bardzo często, właściwie zawsze w mieście, w którym grali na tamtej trasie utwory kojarzone z danym krajem, chociażby rok wcześniej w Krakowie zagrali Wehikuł Czasu Dżemu. Tym razem zaśpiewali Sen o Warszawie. Jak to wyszło? Oczywiście odpowiedź w artykule, do którego Was zachęcam, ale wyszło wzruszająco. Sam koncert był znakomity. Szczególnie podobały mi się utwory z mojego ulubionego utworu Metalliki, zwanego przez wielu fanów czarnym albumem ze względu na okładkę. Oczywiście mam na myśli album Metallica z roku 1991, z którego zabrzmiały chociażby takie utwory jak Nothing Else Matters czy mój ulubiony Enter Sandman. Zabrakło mi wprawdzie utworu Whiskey in the Jar, który jest wprawdzie coverem, bo jest to tradycyjna irlandzka melodia ludowa, ale generalnie na formę muzyków, którzy poruszali się po ogromnej, imponującej, monumentalnej scenie, takiej, która mi się kojarzy właśnie z przystankiem Woodstock, bo momentami rzeczywiście ciężko było wzrokiem objąć wszystkich muzyków, którzy na tej scenie byli, bo byli tak od siebie oddaleni.
Metallica pokazała, że słusznie uchodzi za jeden z lepszych zespołów metalowo-rockowych na świecie. Energii nie brakuje i jak tak dalej pójdzie, mogą być równie długowieczni co Rolling Stonesi. No, może nie, ale mają papiery na to, żeby grać jeszcze naprawdę bardzo długo. Tym bardziej, że i muzycznie, i od takiej strony witalnej, fizycznej wydają się w świetnej formie po dziś dzień, o czym przekonam się już niedługo, bo tak jak wspomniałem, zamierzam być ich na kolejnym koncercie. Ciekawe, czy tym razem również go otworzą utworem Ennio Morricone, Ecstasy of Gold, którego Metallica zawsze twierdziła, że członkowie grupy są wielkimi fanami, podobnie zresztą jak i ja. A o Ennio Morricone mówiłem chociażby przy okazji poprzedniego vloga na ten temat, na temat koncertów mego życia, bo zachęcam Was, żebyście zapoznali się zarówno z tym vlogiem poprzednim, jak i ze wszystkimi pozostałymi dotychczasowymi 6 częściami tego cyklu. W ekranie końcowym zobaczycie playlistę, która Was z tego cyklu przeniesie. Możecie sobie odtworzyć wówczas te wszystkie koncerty, ale także w tym ekranie końcowym zobaczycie przeniesienie do vloga, w którym mówiłem o koncertach, na których z różnych powodów się nie pojawiłem. Oczywiście, tak jak wspomniałem tu wielokrotnie, zachęcam Was przede wszystkim do tego, abyście zapoznali się z artykułami, moimi relacjami ze wszystkich koncertów, wydarzeń, o których tu mówiłem dzisiaj. Ta dotycząca koncertu Andrei Bocelliego została napisana dla magazynu już nieistniejącego Twoja Muza i jest to uważam jeden z lepszych tekstów, jakie popełniłem, chociaż te wszystkie poprzednie również oceniam wysoko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do Waszych wspomnień koncertowych, do Waszych refleksji, do Waszych przemyśleń, że podzieliliście się ze mną w komentarzu z tym, jakie koncerty były w Waszym życiu ważne, dla Was kluczowe. Zachęcam Was tradycyjnie do tego, abyście subskrybowali mój kanał, udostępniali go, dawali łapkę w górę, śledzili, polecali go innym. Zachęcam Was także do obserwacji mojego profilu na Facebooku, mojego konta na Instagramie, do wsparcia mnie na serwisie Patronite, a także wsparcia powstania mojej książki, bo zbiórka temu dedykowana kończy się w tym tygodniu. Ostatnia szansa, więc jest teraz dla Was w tym momencie, a książka będzie dotyczyła moich wybranych wywiadów muzycznych, które zrobiłem w życiu. Szczegóły znajdziecie również w opisie tego filmu. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że podczas kolejnego vloga będę w radosnym nastroju po meczach Polaków na Euro.
A na pierwszy z nich, ten z Holandią, wybieram się do Hamburga, tam gdzie go zagramy. Także śledźcie moje również social media, także na kanale prywatnym, bowiem będzie tam pewnie sporo moich jakichś takich relacji właśnie z Niemczech związanych z euro, ale także z muzyką, bo przecież Hamburg to miasto bardzo ważne dla Beatlesów. Czemu? Śledźcie moje social media. Dowiecie się. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!